Siema, cześć, z tej strony Jan Łasica i zapraszam was na kolejną rozgrywkę z Uncanny Valley. No i dobra, jesteśmy w mieszkaniu teraz, tam gdzie skończyłem nasz poprzedni odcinek, tak? No i ogólnie, no, kolejny dzień pracy. Trzeba pospra- posprawdzać wszystkie pokoje oczywiście. Dobra, jeden sprawdzony, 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 sprawdzony. Dobra. Ten też, dobra, i na kolejne piętro jedziemy. Dobra, drugie piętro, klikamy. No i tak, sprawdzamy te drzwi, te drzwi, te drzwi, te drzwi. Nie da się wejść. A tutaj da się, o, dobra. O, widać tutaj taki, ten, ten, to chyba nasz ten partner, ochroniarz, ten grubas rudy normalnie śpi w majtach, kurde, nawet się nie przykryje, świniak jeden, wieprz. O, zabierzemy mu kluczyk, pewnie do samochodu. Tak, wyglądał jak kluczyk do samochodu, więc z tego. Dobra. Jedziemy tu. Dobra, tutaj pusto, pusto. No i dobra, już wszystkie będą pusto, bo już teraz się wracamy i teraz jedziemy na czwarte piętro. Albo nie. Nie, no w sumie na czwarte, dobra. Bo nam się nie udało na trzecie wjechać, bo za szybko już tego kliknęliśmy, no to na czwarte, dobra. Dobra, niestety się tutaj nie możemy przespać, nie możemy nic z tego mieszkania zabrać, więc yy, byśmy wyszli stąd, nie? No i dobra, siódmy, ósmy numer. Już pewnie tutaj nic nie będzie, założę się. No i dobra, trzeba się wracać. Dobra. I teraz dopiero jedziemy na tego, na trzecie piętro, nie? Dobra, no i sprawdzamy teraz jedyneczkę. Pusto. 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 Piąte też. Kurde. Siódme. Ósmy. Kurde. W tej grze to troszeczkę to głupio zrobili, że kurde nie da się tak od razu wejść do wszystkich, a, a ja bym właśnie bardzo chciał wejść do wszystkich, bo zobaczylibyśmy, co tam jest ogólnie.
A i ogólnie jeszcze się o tej grze dowiedziałem coś takiego, że yy, że mamy rozwiązać jakąś sprawę tam, kurczę, bo w jakichś tam magazynach, czy nie, nie wiem, tam w jakimś czymś tam, w jakichś laboratoriach. Nie wiem, jak się znalazły y, w budynku tutaj właśnie takie laboratoria, ale normalnie no mamy rozwiązać po prostu sprawę y, no z jakimiś ludźmi, nie? Bo tam są poćwiartowani, nie? No i chyba widzieliście w ostatnim odcinku nawet, że tam były jakieś takie ludzie. No i ogólnie chyba oni tych ludzi, y, jeszcze czytałem tam w komentarzach pod jakimś innym gościem, co nagrywa, nie? Że tam y, jakieś roboty robią z tych ludzi. Nie wiem, może, może dzisiaj się przekonamy, czy roboty robią, ale chyba tak, no bo jak pisał tak, no to... Dobra, teraz sprawdzimy sobie tutaj, może coś nas tutaj czeka, jakiś właśnie trup, tak jak w poprzednim odcinku. Dobra, pusto. Ciemno normalnie jak w dupie u murzyna. A ja muszę tutaj chodzić se z latareczką. No i dobra, idziemy w lewo. Albo, albo w prawo w sumie. Dobra. Dobra, w prawo jest elektrownia i tutaj nic nie będzie raczej tam po, po tamtej stronie. Dobra, w elektrowni zobaczymy. Jest yy, pusto. No i dobra, nie umiem tego czytać. Więc tam się na pewno nie dostanę, bo nie wiem jak. Nawet nie wiem, czy można, bo tam może coś pisali, ale nie wiem, co tam pisali. No i dobra, no i teraz dopiero w lewo. Kurde, nasze ukochane lewo. Dobra, idziemy tu. Dobra. Ojejku. Tu albo nie. O właśnie, tutaj sobie kluczyki mieliśmy właśnie. I teraz sobie pojedziemy. Naszym maluchem. <laughs> Ukradzionym oczywiście. O kurde, ja nie mogę.
Kurde, stłuczkę zrobiłem. I się znalazłem w mieszkaniu po stłuczce. I uklękłem tam na wypadku. I to nie wiadomo dlaczego się znalazłem po uklęknięciu w mieszkaniu. No i to jest takie troszeczkę takie, takie nienormalne jakby. Dobra, tutaj tego. O, i znowu pewnie gdzie indziej się znajdę. A nawet nie zasnąłem. Nawet nie uklęknąłem tak jak przy wypadku. Dobra, są jacyś ludzie. Ja, ja, a ja se leżę we, fab- we fabryce. Oczywiście leżę tym razem. No i słychać jakieś dziwne dźwięki, jakby strzelanie czy coś tam takiego, nie wiem. Dziwne odgłosy tutaj słychać. No i się obudziłem. Hmm. No i dobra, jestem tutaj, gdzie spałem. Ty, tyle, że bez ludzi tamtych i tamtych ludzi już nie ma i nie wiadomo, co się z nimi stało. I chyba wiem, co się z nimi stało. Jeden pewnie tutaj jest rozpruty normalnie jak, nie wiem, jak skarpetki. Albo jak sweterek, albo jak szaliczek, nie wiem. Tutaj ten, ten drugi tego nóg nie ma. Z tego w ogóle nic nie zostało, tylko sama krew. O, tego tutaj coś robią mu w laboratorium. O, i chyba to jest właśnie jakiś zakład mięsny, który prowadzi właśnie yy, moja żona. <laughs> Chyba moja żona. Bo właśnie ją kopnąłem i się obudziłem w mieszkaniu. Dobra. Dziwny był ten zakład mięsny, aczkolwiek nie wiem, czy to w ogóle był zakład mięsny, bo tam jakieś tego, jakby, jakby do laboratorium takie jakieś urządzonka były. Dobra, zabiorę sobie tą skrzynkę. Dobra, nic nie mogę zrobić na razie. Dobra, przebiorę się w szafie, żebym wyglądał jak tego. I zobaczymy, czy w mieszkaniu będzie... O, jest nasza żona. I ciekawe, czy... No nie, nie, na pewno. Chociażby nam coś powiedziała o tych trupach, to i tak, kurczę, tego. I tak się nic nie dowiem o tych trupach tego, bo ona mówi po angielsku, to znaczy pisze po angielsku. No i to chyba raczej jest nasza żona, no bo jak w mieszkaniu naszym, no i piecze nam jeszcze naleśniki. Dobra. W kurtce zobaczymy, co mamy zaraz. Chyba to klucz, tak, to klucz był. Dobra, tutaj nie. O kurde, do W C weszliśmy. <laughs> Niestety.
Dobra, zobaczymy jeszcze tutaj sobie staniemy i wepchniemy tutaj. Nie da się. Tak samo, dobra. <clears throat> Dobra, o, tutaj chyba nam był potrzebny ten kluczyk tutaj. O właśnie, a tutaj w naszym magazynie domowym chyba moja żona sobie jakiegoś trupa tutaj zniosła i on jest już taki troszeczkę przesa-, przeszarzały, kurczę. Normalnie jakieś zwłoki. Nie wiem, moja żona jest dziwna, kurde, ma upodobania do, do tego, do trupów jakichś, kurde. W tej grze. Oczywiście. Dobry. No i tutaj jest jakiś, nie wiem. Nie wiem, co to w ogóle jest. Jakieś krzesła, kurde. Te komputerowe, ale komputera? Ni chuja nie ma komputerów. Jakaś pracownia może to jest? Tyle, że nie wiem dlaczego koło mojego domu. Naprawdę nie wiem. Dobra, kolejna jakaś pracownia. Tyle, że jakaś taka bardziej, bardziej troszeczkę mroczniejsza. Dobra, automaty zastawione automatem. No to dziwne trochę. Dobra, wejdziemy tutaj windą. No i gitara. Ja nie mogę. Jakiś kurde ten, ten truposz albo nie wiem, robot, człowiek, kurde nie wiem. O, damy mu tutaj ten, ten jakiś taki chip. Dobra, daliśmy mu chip. Ale jesteśmy ranni. No i moje tego, moja hipoteza się z, z tego spełniła, nie? Że normalnie oni z tych ludzi, którzy, których zabijają, robią jakieś roboty. No i dobra, każemy mu to otworzyć. Bo robot jest silniejszy oczywiście od nas. W dodatku my mamy tego nogę jakąś uszkodzoną, więc raczej byśmy tego nie otworzyli bez niego. Dobry robot. Ciekawe, jaki był z niego człowiek, zanim został robotem. Dobra, tutaj nam jakaś baba mówi coś, jakieś byle gówno. Dobra, tutaj. Dobra, i tutaj nie ma opatrunku, a o, dobra, tutaj jest opatrunek, opatrzymy się. No i kolejny jakiś gumiś, normalnie robot. Weźmiemy gaśnicę, zobaczymy, czy da mu się przypierdzielić gaśnicą. Mam nadzieję, że się mu, się mu da. O, ja nie mogę. No i kurde, kolejny raz nas zranił, tym razem już nie mamy żadnej tego apteczki.
No i niestety. Dobra, to nas troszeczkę spowalnia. Dobra, klikniemy tutaj i zobaczymy z powrotem. Ciekawe, czy nasz robot nadal tutaj jest, czy gdzieś, kurde, tego spierdzielił nasz robot. Dobra, tutaj w magazynie zobaczymy, czy ktoś jest. Dobra, nikogo nie ma. Dobra, no i tutaj się już nie da tędy wracać, tędy, kiedy, gdzie przyszliśmy. Dobra, drzwiami spróbujemy. Gdzie nas zawiozą te drzwi? No i pewnie w znajome miejsce, bo tutaj jest tego. Przypuszczam, że nasza siedziba w ochroniarstwie. Dobra, no i tutaj leżał kiedyś w pierwszym odcinku nasz, kurde, ten gruby przyjaciel Rudy. Dobra, zobaczymy w kiblu, czy tutaj coś jest. Światło jak zwykle nienaprawione. O, a tutaj coś jest. Dobra, zabierzemy sobie. Nie wiem nawet, co to było, bo nie możemy sobie tego sprawdzić, bo wszystkie rzeczy mam te same, więc nie wiem, po co nam to było. Dobra, zobaczymy w tym. Dobra, tutaj. Albo jeszcze sobie sprawdzę tutaj w sumie, a tutaj chyba nic nie ma. Dobra, nie da się otworzyć tych drzwi, chociaż są uchylone. Dobra, idę sobie tutaj. Zobaczymy, czy tutaj się da wejść. Nie da się. A do windy zobaczymy też. E, do windy się też nie da wejść. Cie... Nie, tutaj nie, też nie da się wejść, bo przecież zamknięta jest czerwonym jakimś paskiem, no to pewnie nie da się w ogóle wejść do tego. Dobra, się wracam. Wracamy raczej. No i dobra, idziemy sobie drzwiami. Wyjdziemy ogólnie z tego budynku. Zobaczymy, czy możemy, kurczę, gdzieś wyjść poza właśnie tamtą bramę, co jest w budynku. Poza ochroniarstwo. Więc to jest... Chyba ktoś... Mam nadzieję, że to jest niebo, tam to było, a nie, że się budynek palił normalnie.
Dobra, idziemy sobie przez las. Jestem zdziwiony, że samochodem nie musieliśmy, bo tutaj mieliśmy wypadek akurat. Dobra, idziemy na nogach, zobaczymy, czy trafimy tam do tej stacji pociągów, nie? Może uda nam się pojechać do domu, nie? A fajnie w sumie by było, jakby do naszego domu się dało. Też nie wiem, czy do domu, bo w pierwszym odcinku mieliśmy jakoś tam, tam tak blisko do mnie. A tutaj... Tutaj niby jest nasza żona, ale to jest jak, jakaś chora gra. Bo spaliśmy tam, ale zanim pojechaliśmy do pracy, byliśmy w domu, w mieście i... Dobra, troszeczkę tej gry nie rozumiem, ale przyjechaliśmy najpierw pociągiem i zobaczymy, czy da się pociągiem przyjechać do tego samego miasta, skąd jesteśmy, tak? Dobra, tutaj jest kto... Nie można wejść, dobra. Wejdę se tutaj. Dobra, tutaj są godziny odjazdów pociągów. Zobaczymy, czy na któryś zdążymy. A tutaj jest jakiś pociąg, dobra. Dobra, i se jedziemy. Dobra. I ogólnie się nie mogę teraz tutaj ruszać. Jakiś unieruchomiło go jakoś, nie wiem, dziwnie. No dobra. Może jakoś nas wysiądzie z tego pociągu. Co kurde? Ja nie mogę. Nie, no na pewno nie. To chyba nie, nie jesteśmy my. Bo wiem, że dead to znaczy, że śmierć, że umarliśmy i kurczę, jest koniec gry. No i tak samo jak wiedziałem, że normalnie nasze zakończenie z moją znajomością języka angielskiego będzie takie właśnie, że chyba um umarliśmy, chyba, nie wiem. Wiem, że dead to znaczy śmierć. Dobra. Się z wami będę musiał żegnać. Do zobaczenia, cześć i do następnego odcinka z jakiejś innej gry.